Wrocław. Zwiedzimy to wspaniałe miasto z miłością w tle. Wszak romantycznymi historiami jego uliczki są przesiąknięte, a kolejne piszą się codziennie we wspaniałych restauracjach, niezwykłych klubach, w wieżowcu z najlepszym widokiem na miasto. Za mną w tle widać Ostrów Tumski, czyli jedno z najpiękniejszych i najstarszych miejsc we Wrocławiu. Już w dziewiątym wieku powstała tu pierwsza zabudowa. Była to wówczas wyspa, stąd właśnie nazwa, bo w staropolskim języku Ostrów oznaczał właśnie wyspę. Później powstał tutaj zamek, który wyburzono około piętnastego wieku. Wyspa ta była niewielka, a pieczę nad nią od czternastego wieku sprawowało duchowieństwo. Ciekawym był obowiązek zdejmowania nakrycia głowy również z królewskich skroni, gdy wchodziło się na most Tumski. Od dziewiętnastego wieku, gdy zasypano ostatnią odnogę Odry, Ostrów został wyspą już tylko z nazwy. Most Tumski nazywany jest też mostem miłości. Dlaczego? Pary zakochane wieszały tutaj kłódki. Było ich tak wiele, że groziło to aż y, konstrukcji tej budowli. Y, dlatego przeniesiono kłódki, a tu jest zaledwie kilka z nich. Gdy władze zdecydowały się na usunięcie kłódek, to miały sporo roboty, bo ich łączna waga wynosiła siedemnaście ton. Sporo. Nic dziwnego, że martwiono się o stan mostu. Ponoć zrobili to też dla samych zakochanych z obawy, że ich zamknięte w kłódce uczucie może zardzewieć niczym one same. A ty co o tym sądzisz? Żyło sobie dawniej pewne małżeństwo. Żona gotowała mężowi przepyszne kluski, które uwielbiał. Niestety pewnego dnia żony zabrakło, a mąż bardzo tęsknił zarówno do niej, jak i do owych klusek. Tak się złożyło romantycznie, że żona w pewnej nocy objawiła się mężowi we śnie i przekazała mu garnuszek pełen klusek. Obiecała, że jeśli będzie każdego dnia je jadł, ale zostawiwszy jedną kluskę ostatnią, to od nowa będzie się każdego dnia ten garnuszek napełniał. No niestety chłop był zachłanny, yy, zjadł, chciał zjeść wszystkie kluski, ale ostatnia uciekła mu na szczyt bramy i odtąd niestety garnuszek się już nie napełniał. No i jak to jest z tą miłością? Miłość do żony czy do jedzenia? Ta chyba jednak romantyczna legenda działa się obok najstarszego budynku we Wrocławiu, kościoła Świętego Idziego, przytłoczonego dziś przez majestatyczną katedrę. A wiecie, że na Ostrowie wciąż żywa jest przepiękna tradycja. Latarnik każdego dnia y, zapala i gasi latarnie gazowe, y, a w każdym miesiącu odbywa się to o innej porze. W lutym jest to około godziny, zapala około godziny siedemnastej. No niestety my Nie zdołaliśmy się załapać, ale na pewno byłoby to bardzo ciekawe przeżycie.
To jedyne takie miejsce w Polsce, bo choć gazowe latarnie są też w Warszawie, to tylko tutaj są one zapalane codziennie. Jeszcze wrócimy do spacerowania po tym pięknym mieście, a tymczasem...
Dopełnieniem naszych romantycznych chwil we Wrocławiu we dwoje jest wizyta w restauracji Le Gosse. To obecnie jedna z lepszych restauracji, jeśli nie najlepsza w całym Wrocławiu. A mamy tutaj takie dania degustacyjne. Co ciekawe, restaurację założyli bracia z Białorusi, a jeden właśnie z nich, Anton Nemirowicz, kończył prestiżową szkołę Le Cordon Bleu w Paryżu.
Menu składało się z pięciu dań. Wszystkie zabrały nas w pyszną podróż kulinarną do Francji. Jako pierwszą przystawkę zjedliśmy foie gras, a na drugą pyszne smażone na maśle papryczki. Następnie żabie udka.
Tutaj jedno z nich, czyli osór wołowy w dwóch sosach i podobno poczujemy tu smak umami. A sama nazwa restauracji, czyli Le Gosse, choć kojarzy się z gęsią i faktycznie w logo ją widać, to tak naprawdę oznacza wytwornego mężczyznę.
Deser zwieńczył nasze kulinarne doświadczenia na najwyższym poziomie. Było pysznie. Mimo że noc może nie zwiastuje kolejnych atrakcji, niebywałe przeżycie przed nami, bo tę noc spędzimy w najbardziej widokowym miejscu Wrocławia.
Sky Tower to najwyższy budynek we Wrocławiu. Ma ponad dwieście metrów. Na czterdziestym dziewiątym znajduje się punkt widokowy, a poniżej apartamenty. My właśnie śpimy dzisiaj w jednym z nich na trzydziestym drugim piętrze. Widok za oknem wprost zachwyca, a nas czeka dzisiaj romantyczna noc.
Gdy go budowano, planowano, by stał się najwyższym budynkiem w całej Unii Europejskiej. dwieście dwanaście metrów aktualnie daje mu wynik w top dwadzieścia, chyba że coś już się zmieniło. A widoki? Po prostu niesamowite. Można dostrzec nawet Śnieżkę, która góruje sto kilometrów stąd. Dla tych widoków zostaw łapkę w górę. Poranna aura chyba przewidziała nasze plany i absolutnie ich nie pokrzyżowała, bo wybieraliśmy się do aquaparku. Ten piękny i duży obiekt przyciąga wielu amatorów wodnego szaleństwa. Prócz basenów rekreacyjnych i sportowych jest tu też wiele zjeżdżalni, klub fitness i profesjonalne saunarium, choć my te ostatnie lubimy mieć tylko dla siebie. Po wodnym relaksie wróciliśmy na cudne stare miasto.
Plac Solny we Wrocławiu to jedno z najbardziej romantycznych miejsc w tym mieście, idealne na randki, a również na zakup kwiatów. Nie wiem, czy wiecie, ale w tym miejscu kupicie kwiaty przez cały rok i przez całą dobę. Zawsze przynajmniej jedna z tych kwiaciarni jest czynna, także czy pobroicie, czy nie, to możecie tutaj się ratować.
Nazwa zdradza nie tylko jego funkcję, ale i czas powstania. To w średniowieczu sól, którą tu handlowano, nazywana była białym złotem. Solny, jak i główny rynek wytyczono drugim aktem lokacyjnym, bo jak już wiecie z naszego filmu o Lwówku Śląskim, Wrocław jest drugim najstarszym miastem w Polsce, po Złotoryi. Podczas najazdu tatarskiego Wrocław został niemal doszczętnie spalony i to przez jego mieszkańców na rozkaz władcy. Stąd potrzeba rozpoczęcia wszystkiego od nowa, z tym ogromnym rynkiem, tylko niewiele mniejszym od krakowskiego. Tętniące serce Wrocławia. Po środku stoi piękny stary ratusz, korzeniami sięgający czternastego, a może nawet trzynastego wieku. Jest to perełka w skali całego kraju, a kryje inną ciekawostkę. Piwnicę Świdnicką, najstarszą w Polsce restaurację, która swą działalność rozpoczęła już w tysiąc dwieście siedemdziesiątym trzecim roku. Na przeciwległym rogu trzymają się za ręce Jaś i Małgosia. Niezwykle urokliwe kamienice symbolizujące miłość rodzeństwa. Powstały jeszcze w średniowieczu, a za nimi swoje maleńkie wyjście na świat mają wrocławskie krasnale. Są rozsiane po całym mieście, a ich liczba dochodzi już powoli do tysiąca. Widziałeś je wszystkie? Jeszcze nie uciekamy z rynku, bo w filmie o miłości nie może zabraknąć jednego muzeum, poświęconego człowiekowi, który wprowadził ideał miłości do literatury.
Adam Mickiewicz swoją balladą Romantyczność rozpoczął dobę romantyzmu w Polsce, więc to miejsce wpisuje się idealnie.
W Muzeum Pana Tadeusza odnajdziesz niezwykły rękopis tego wybitnego dzieła. A czy wiesz, że nasze narodowe dobro, jakim jest Pan Tadeusz, miało się nazywać inaczej? Mickiewicz, tworząc ten epos, myślał, że pisze szlachcica Żegotę, a później szlachcica Żegotę. Ostatecznie jednak zatytułował swoją epopeję Pan Tadeusz. W muzeum urzekły nas stropy, są przepiękne. Prócz ekspozycji o wieszczu i jego czasach, znajdziesz tu jeszcze stałe wystawy dotyczące romantycznej idei wolności po drugiej wojnie światowej oraz najnowszą poświęconą Tadeuszowi Różewiczowi.
Jatki we Wrocławiu to kolejne romantyczne miejsce, chociaż niekoniecznie taka jest historia tego miejsca. Handlowano tutaj mięsem, a dzisiaj prezentuje się tutaj piękne rękodzieło i sztukę. Są też restauracje.
Dzisiejsze kramy są odbudowane. Stały tu kiedyś dwa rzędy po dwadzieścia cztery kramy, ale w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku zostały tylko dwa stoiska rzeźnicze.
By uczcić dawnych bohaterów tej uliczki, postawiono tu pomnik ku czci zwierząt rzeźnych. Oszczędzimy je tym razem.
Randka bez afrodyzjaka się nie liczy, także wchodzimy do Czarnomorki, gdzie czekają owoce morza. Zaczynamy od starterów. Tutaj mamy śledzia bałtyckiego, łososia, tatar z łososia, tatar z tuńczyka i ostrygi. Wyglądają wspaniale.
To był mój pierwszy raz z ostrygami. Ciekawe doświadczenie. Wciąż żyję. Konsystencja w ogóle nie przeszkadzała, a smak całkiem dobry, w szczególności z serwowanymi sosami. A czy ty już próbowałeś ostryg?
No to na stół wpłynęły dania główne. Mamy krewetki, mamy kalmary i barwenę, a nawet jeszcze małe scynki, które można jeść całe z głową. Yy, szczerze mówiąc, ja z wszystkiego najbardziej lubię właśnie kalmary.
Wszystkie produkty są niezwykle świeże, nawet samodzielnie możesz sobie wybrać porcję do przyrządzenia. Jeżeli lubisz owoce morza, to tutaj jest twój raj. Na koniec naszych miłosnych propozycji w stylu Wroclaw wrzucimy coś dla rozrywkowych par.
No teraz to już tylko zabawa.
Zagrywki to niezwykłe miejsce na mapie miasta.
Jest! Patrz, ja jestem dobra w te klocki.
Znajdziesz tu wiele gier i propozycji na spędzenie aktywnego czasu bez komórek. Jest na przykład szalony golf, w którym musisz zdobyć jedenaście nie byle jakich pomysłowych dołków.
O, niebieski poszedł. Kojarzycie czajniczki z olimpiady? To właśnie coś w tym stylu. Świetna gra.
Rozrywka tutaj jest naprawdę niebanalna, wciągająca i budząca ducha rywalizacji. Na koniec wciągnęliśmy się w przeboje Abby, które rozbrzmiały za sprawą zespołu Dancing Queen w starym klasztorze w gotyckiej sali. I co sądzisz o naszych propozycjach na miłosny weekend? Pozdrawiamy!